Щоб треба слухатися Бога більше, ніж людей. Практика би нам підказувала людська, чисто такий практичний підхід, що дійсно от, треба було б спробувати розглянути, чи там все працює у нього, чи ні. Але, але Бога треба послухатися ще більше. Тому що Бог не помиляється. У наші ці проби, всі та практика, щоб подивитися, спробувати, воно боком вилазить. Zapowiedzi Boże, one są zawsze aktualne i, i, i dzisiejszego A nawet, jakby było takie, że na przykład on nie przyznał się, że jest niezdatnym nie do, do tego, żeby być człowiekiem, że on ma jakieś problemy z ich zdrowiem, to małby, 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 porozmawiać z tym. Nie, ale i to znają taką sytuację, kiedy win chłopiec znając ci wcześniej, że będą tu u problemy w intymnym życiu i сказал w przyszłości, że inci, może buty tak, że u nas dzieci nie będzie po mojej winie, że może ty zadowolenia nie będziesz maty po mojej winie to musi de jaki problemy u mnie były i lekarz powiedział, że u ma być w intymnym życiu jakieś składności. A ona co że ja Cię tak lubię. Bóg da tutaj, będę mu Nie dasz, ja chcę być z Tobą. To, to trzeba przed ślubem wszystko powiedzieć. Jak przed ślubem powiem, że umene problemy i jego dziewczyna, bo maje prawo znaleźć sobie kogoś, kto będzie zdatnym. Дати її потомство.